Witajcie w podcaście nie do końca naukowym. Tu rozmawiamy o wszystkim, co związane z nauką, studiowaniem, doktoratem, pedagogiką, edukacją medialną, sztuczną inteligencją czy nawet psychologią. Przygotujcie się na fascynujące rozmowy, ciekawe fakty i luźną atmosferę. Przełączcie się na naukowe fale, ale pamiętajcie, nie bierzcie wszystkiego zbyt poważnie. Zapraszam, Weronika Wójcik. Hej, cześć, dzień dobry. Dzień dobry po długiej przerwie, dlatego że jak pewnie dało się zauważyć i jak sami to zauważyliście, znowu jakiś czas mnie nie było, ale wybaczcie, depresja nie jest łatwą chorobą do, do poradzenia sobie z nią i z jej konsekwencjami, a także z tym, co powoduje w organizmie. Dzisiejszy odcinek nie będzie milutki. Myślę, że dla wielu będzie w jakiś sposób uwierający, a nawet bym powiedziała, że niektórzy mogą go odebrać jako, jako cios w twarz, dlatego że dzisiaj będzie o szkole. Pamiętam jeszcze z czasów szkoły podstawowej na wakacje, znaczy w momencie, kiedy się było zakończenie roku szkolnego i kiedy było to uroczyste pożegnanie na sali gimnastycznej, to wisiał taki napis: koniec szkoły jest wesoły. No i tu analogicznie dzisiaj powinno wisieć: powrót do szkoły nie jest wesoły. Nie jest na pewno wesoły dla nauczycieli, o czym dzisiaj chciałabym w dużej mierze powiedzieć. Nie jest też wesoły w jakiejś mierze dla uczniów, a szczególnie tych prześladowanych czy zmagających się z efektami agresji rówieśniczej. No i w końcu też dla niektórych rodziców, którzy popadają w paranoję facebookową, o czym także w dzisiejszym odcinku nie do końca naukowym. Zacznijmy sobie od tego, że no, jakby nie patrzeć, współczesna szkoła jest mało współczesna. Cały czas bazujemy na systemie przygotowującym robotników do pracy w fabryce, czyli ponad stuletnim systemie pruskim. I choć możemy mówić o pewnych zmianach w metodologii, w środkach dydaktycznych, w tym, że pojawiły się jakiegoś rodzaju technologie w szkole, mamy rzutniki, komputery, laptopy, o tyle nie zmieniła się sama mentalność szkoły. I trudno winić tutaj samą szkołę, dlatego że no, za tę mentalność i za ten system odpowiadają zupełnie inni ludzie. Teraz nowo wybrana władza zaczęła, przepraszam, że to powiem, ale od dupy strony reformy, bo nie jest najważniejszą kwestią religia w szkole, czy ona ma być w szkole, czy nie ma być w szkole. To jest naprawdę rzecz drugorzędna. Osobiście uważam, że że naprawdę nie, nie, nie istnieje potrzeba, by się tym zajmować. Bardziej należałoby się zajmować pensją dla nauczycieli, tym, że nauczycieli nie ma, że obecny wiek nauczyciela to jest pięćdziesiąt plus, a więc mamy do czynienia z zawodem po pierwsze bardzo mocno sfeminizowanym, a po drugim z, z zawodem starzejącym się. Więc tu należałoby pomyśleć, co zrobić, jak zrobić, aby no, tych nowych nauczycieli przyciągnąć. Natomiast trudno przyciągać nauczyciela pensją dwieście w momencie, kiedy musi pracować czterdzieści godzin dziennie, czterdzieści godzin tygodniowo i, i, i z własnej kieszeni wykładać na środki dydaktyczne, użerać się, bo tak niestety często jest z młodzieżą, która nie słucha, która jest rozwydrzona. Bo też co chciałabym bardzo mocno zaznaczyć, dlaczego te problemy z edukacją pojawiają się teraz, to wcale nie jest tak do końca spowodowane tym, że są nowe technologie i, i szkoła za tym nie nadąża. Tak na dobrą sprawę mamy do czynienia raczej ze zmianą pokoleniową i raczej ze zmianą podejścia ludzi do szkoły, w tym nie tylko samych dzieci, ale także ich rodziców, bo autorytet nauczyciela tak na dobrą sprawę został całkowicie zrujnowany, bo kiedyś na przykład gdybym ja w szkole odpysknęła nauczycielowi, to nie dość, żebym dostała przysłowiowo po głowie od tegoż nauczyciela, to jeszcze bym dostała w domu, że nie szanuję nauczyciela. A dzisiaj dzieci nie dość, że jak potrafią włożyć nawet kosz na śmieci nauczycielowi, jak pokazują historie medialne, to jeszcze przychodzą do domu i rodzic staje w ich obronie, znowuż oskarżając nauczyciela. A więc mamy do czynienia z taką sytuacją no trochę tragiczną, dlatego że nauczyciel nic nie może, a za wszystko obrywa. I to jest naprawdę sytuacja, jak dla mnie, taka, którą, z której trudno jest wyjść i, i której problem będzie też społecznie bardzo trudny, trudny do rozwiązania, bo zresztą to tak jak istnieje całej masy mitów na temat nauczyciela, tego, że nauczyciele mają dwa miesiące wakacji albo dwa tygodnie ferii. No jak ja to słyszę, to mnie po prostu ściska, bo to oznacza, że człowiek, który tak mówi, jest naprawdę mało inteligentny i nigdy w życiu się nie zainteresował tym, jak wygląda praca nauczyciela. Więc takie osoby, jeżeli nadal wierzą w te pogłoski, to zapraszam do pracy w szkole. Jest dużo teraz wolnych etatów, można się zapisać i proszę sobie zobaczyć, jak to fajnie jest. Faktycznie te dwa miesiące mieć wakacji, to zapraszam zobaczyć sobie, jak wygląda szkoła w trakcie wakacji, co się w tej szkole dzieje, jakie są tam przygotowania, ile jest zebrań, różnych rad, planowania rocznych, rocznych planów.
Przygotowywania zajęć, konspektów tych zajęć, scenariuszy, materiałów dydaktycznych. To się nam wszystko wydaje, że to jest takie proste. W zupełności, w zupełności nie jest, nawet dla nauczyciela, który ma dwadzieścia, dwadzieścia lat stażu zawodowego. Tak jak już wspominałam, edukacja, on mimo wszystko stara się ewaluować i chociażby te środki dydaktyczne ewoluują, więc to też wymaga od nauczyciela takiej nieustannej nauki, nieustannego przygotowywania się do tego, co, co przyniesie jutro. Profesor Klus-Stańska, jedna z najwybitniejszych dydaktyków współczesności na arenie krajowej. Bardzo w ogóle uwielbiam profesor Klus-Stańską i odsyłam was do wszelkich publikacji, które popełniła. Ja sobie zapisałam takie bardzo, bardzo fajne stwierdzenie, które napisała w jednej swojej książce. Biurokratyczno-ideologiczne podejście. I to jest fakt, że szkoła dzisiaj tak funkcjonuje, jak korporacja, jak jakieś ogromne biuro. I ona zauważa, że no właśnie, takie biurokratyczno-ideologiczne podejście, które spoczywa na nauczycielu, kształtuje nie tyle jego samego, ale całą edukację. Tutaj począwszy od modelu niedoskonałej szkoły po proces kształcenia wyższego przyszłych nauczycieli, bo to też jest ogromny problem, że kształcimy przyszłych nauczycieli w ogóle ich nie przygotowując tak na dobrą sprawę do zawodu, bo fun fact, jako osoba zajmująca się kompetencjami cyfrowymi, niestety z przykrością stwierdzam, że nie ma edukacji medialnej dla przyszłych nauczycieli. Czy to będzie nauczyciel wczesnoszkolny, czy to będzie oligofrenopedagog, czy to będzie ktoś z resocjalizacji. Nie ma edukacji medialnej dla żadnej z tych nauczycieli, czyli nie, my nie uczymy tych technologii. Nie wpływamy na to, jak będzie kreowała się przyszłość. No, powodów niedostatecznej edukacji w Polsce należy rozpatrywać bardzo, bardzo wielowątkowo. No bo po pierwsze bardzo trudno obwiniać nauczyciela, który był przez lata kształcony pod wymagania polskiej szkoły, o współczesny jej wygląd, tak? No bo jeżeli ktoś siedemnaście lat siedział w ławce w ciszy, no to według niego tak wygląda edukacja. I trudno wyjść z tego, z tego schematu. Zresztą pamiętam i, i sama to zauważam i też zachęcam swoich studentów do tego, żeby nie bali się ze mną dyskutować, żeby, żeby w ogóle się odzywali, że, że, nie, że ja ich w żaden sposób nie skarcę i nie ocenię. Natomiast ja osobiście przez tyle lat swojej edukacji uważam, że nie miałam takich możliwości, żeby się odezwać, żeby powiedzieć faktycznie, co myślę. To trochę tak jak z interpretacją wiersza. No niby każdy może mieć swoją, ale jest jedna słuszna. I to cały czas niestety tak funkcjonuje i tak wygląda. Także trudno tutaj tego nauczyciela za to yy, obwinić. No i właśnie, no, rola i funkcja nauczyciela powinna ewoluować wraz ze zmianami współczesności. No, trudno nam jest się od tego, od tego, od tego poderwać, a szczególnie nauczycielom, którzy mają wieloletni staż zawodowy. Oni bardzo niechętnie ulegają zmianom, co też jest naturalne i uzasadnione psychologicznie. No, zawsze wybiorą to, co znane i, i bezpieczne. Tak, tak po prostu działa, działa człowiek. No, oświata, można by rzec, że troszkę skamieniała i zamarła w miejscu. Brakuje nowych nauczycieli, młodych przede wszystkim nauczycieli. Ci, którzy jeszcze pracują, tak na dobrą sprawę bardzo często dobiegają już do emerytury. Reformy do tej pory przeprowadzane spowodowały, że ta grupa zawodowa nauczycieli bardzo się podzieliła i to też powoduje, że nie ma jednego głosu w sprawie edukacji, tylko, tylko jest mnóstwo różnych, które nie mogą się ułożyć w żadną całość. I pozwolę sobie, chociaż zajmuję się pedagogiką medialną i edukacją medialną, jestem zwolenniczką wprowadzania technologii do szkół, to pozwolę sobie stwierdzić, że na ten moment polska szkoła nie potrzebuje maszyn i sztucznej inteligencji, ale potrzebuje z powrotem autorytetu, szacunku, godnego wynagrodzenia i dobrych relacji. Czyli czegoś, co na piramidzie Maslowa uznalibyśmy za podstawowe kwestie. My jako społeczeństwo też potrzebujemy zrozumieć, że nauczyciel to jest tak ważny zawód na równi z lekarzem, prawnikiem. To jest zawód, który tak na dobrą sprawę kształtuje każdego młodego człowieka na tym świecie. I bardzo trudno pojąć rodzicom, jak ogromną rolę odgrywa szkoła w życiu ich dzieci, jak ich kształtuje, wychowuje, pomaga im rozumieć świat, poznawać go. No, rodzice oczywiście robią to, ale w dużo, w dużo mniejszej wersji. Zresztą ba, jest cała masa rodziców, którzy się cieszą, że dzieci idą do szkoły, bo nareszcie nie ma ich w domu, bo co z nimi w tym domu robić? No niestety, tak to wygląda. I a propos rodziców, bo widzę, że zrobiło się trochę niebezpiecznie, jeżeli chodzi o Facebooka i rozpoczęcie, rozpoczęcie szkoły. Dzisiaj widziałam, że jedna właśnie z moich nauczycielek udostępniła na swojej tablicy facebookowej taki post, no powiedziałabym paranoiczny zupełnie, mówiący o tym, jak to pewna matka robi zdjęcie swojej córeczce na tle szkoły, bo dziewczynka idzie pierwszy raz do szkoły. No i następnego dnia córeczka zostaje porwana, wywieziona samolotem do czterdziestotrzyletniego pedofila.
Przeczytałam to i się złapałam za głowę, dlatego że owszem, ja rozumiem, że istnieje coś takiego jak sharenting, że należy uważać i być bardzo bezpiecznym w sieci, ale zdradzę teraz Państwu ogromną tajemnicę, której się pewnie nie spodziewacie, ale wysłanie zdjęcia za pomocą Messengera, czy WhatsAppa, czy maila jest równoznaczne z udostępnieniem zdjęcia na Facebooku. Jeżeli ktoś będzie chciał dotrzeć do tego zdjęcia, to wierzcie mi Państwo, że dotrze różnymi środkami. Wszystko, co wrzucamy do sieci, z tej sieci nie ginie. Więc to nie jest tak, że opublikowanie zdjęcia na Facebooku rodzi ryzyko y, większe od tego, że wyślemy je komuś na Messengerze prywatnie. Nie, ryzyko jest takie samo. Jeżeli jest jakaś grupa pedofilów zorganizowana, która będzie chciała dotrzeć do takich zdjęć, dotrze. Dark web jest y, rzeczą naprawdę okropną i, i nie życzę Państwu, żeby, y, żebyście musieli doświadczać jego zakamarków kiedykolwiek. Natomiast tam jest wszystko. I, i radziłabym naprawdę nie popadać w taką paranoję, bo na dobrą sprawę no, pedofilów na tym świecie jest multum. Czy są oni nowym zjawiskiem? Nie, są oni od dawna i od dawna dzieci były porywane, zaginione i to jest bardzo trudny temat. Ale prosiłabym o to, żeby nie pisać takich postów na zasadzie, że no nie, nie wstawię zdjęcia dziecka, bo, bo inaczej zostanie ono porwane. No, usłyszcie Państwo, jak to brzmi. To, to jest kontrolowanie czyjegoś życia. My mamy wpływ na to, kto może wejść na nasz profil, kto może komentować dane zdjęcie, więc zabezpieczmy się tak, aby czuć się z tym bezpiecznie, ale nie zabierajmy sobie tego, jeżeli ma to sprawić nam radość. Bo osobiście uważam to naprawdę już za pewien rodzaj hipochondrii, bo jeżeli dojdziemy do takiego wniosku, to zaraz rodzice będą siedzieli z dziećmi przy jednej ławce w szkole, bo już dzieci się do szkoły odwozi, przywozi, szkoły są tak zabarykadowane, że naprawdę z zewnątrz już nikt nie może do niej wejść. Jak ja chodziłam do szkoły podstawowej, to po pierwsze chodziłam na pieszo, kilometr, nikt się nie przejmował, czy mi coś będzie, czy nie będzie. Szkoła była miejscem otwartym, tam mógł wejść każdy. Natomiast teraz, jak na przykład jadę do liceum z, z jakąś grą dydaktyczną, to żeby wejść do szkoły, to muszę być zgłoszona dyrektorce, portierowi i komuś tam jeszcze, żeby ktokolwiek mi w ogóle otworzył drzwi do tej szkoły. Więc stworzyliśmy, stworzyliśmy szkołę jako, jako miejsce, no z jednej strony więzienie, by powiedzieli uczniowie, z drugiej strony ja bym powiedziała raczej Przestrzeń bardzo mocno zamkniętą, zabarykadowaną, przestrzeń, w której nikt się nie czuje dobrze, bo trudno mówić o dobrym samopoczuciu nauczycieli, którzy nie mają autorytetu, ani szacunku, ani godnego wynagrodzenia. Trudno mówić o dobrym samopoczuciu uczniów, którzy bardzo często zmagają się z agresją rówieśniczą. No i trudno mówić o rodzicu, który szkoły unika jak ognia, bo albo przychodzi się tam kłócić, albo przychodzi w momencie, kiedy wydarza się jakiś wypadek. Więc to odczarowanie szkoły i tego, jakim ona jest miejscem, jest bardzo ważne, a tworzenie takich postów panarui, pa, pa, pana, pa, <laughs> kurczę, widzicie, nawet nie mogę się wypowiedzieć, paranoicznych, jest, jest naprawdę czymś, co jeszcze bardziej w tę szkołę uderza, bo od tego jest dyrekcja, od tego są nauczyciele, od tego są, nie wiem, portierzy i woźni, żeby zapewnić bezpieczeństwo dzieci w szkole i od tego są rodzice, żeby zabez- za- zabezpieczyć dziecko po wyjściu ze szkoły. I trudno mi sobie wyobrazić sytuację, że dzisiaj wstawiam zdjęcie Krysi, która idzie do pierwszej klasy, następnego dnia Krysia zostaje porwana i gdzieś wywieziona. Owszem, takie historie pewnie na świecie gdzieś się zdarzają, ale no bez przesady. Jakby popadanie z przesady w przesadę jest bardzo niezdrowe i radziłabym naprawdę zapoznać się z tym, jak działa internet, jakie funkcje bezpieczeństwa możemy zastosować. No to jest właśnie tutaj ewidentny znowuż brak kompetencji cyfrowych i takiej nieświadomości, a rozsiewania paniki na, na temat wstawiania zdjęć dzieci. We wszystkim trzeba zachować zdrowy rozsądek i zdrowe granice, bo przesadne pisanie o tym, że dziecko zostanie porwane, jest naprawdę czymś krzywdzącym, a z drugiej strony no też przesadne wstawianie zdjęć dzieci no, też jest czymś, co rodzi pewnego rodzaju niebezpieczeństwo. Więc trzeba gdzieś w tym znaleźć złoty, złoty środek. Wracając jeszcze do mojej kochanej szkoły, która, której fakt bycia, powiem szczerze, dzisiaj chyba smuci. Mnie osobiście niepokoi, bo znowuż, jak zauważa Klus-Stańska, z jednej strony polska szkoła jest miotana paroksyzmami pomysłów kolejnych ministrów edukacji, a z drugiej strony pozostaje nieprzemakalna na wydarzenia zachodzące na świecie. No właśnie, bardzo przykrym jest fakt, że musiała wydarzyć się pandemia wirusa COVID dziewiętnaście, żeby polska szkoła zaczęła korzystać z technologii na trochę bardziej zaawansowanym stopniu. Realizuję teraz badania do swojej pracy doktorskiej i, i, i rozmawiam z nauczycielami i pada takie pytanie mm, a propos kompetencji cyfrowych i ich rozwoju. I tam jak mantra pojawia się takie zdanie, że pandemia zmusiła nas.
zmusiła, czyli to było coś, co, czego oni bez, bez tej pandemii raczej nie zrobili, nie sięgnęliby po to sami, no bo to, to jest nowe, niebezpieczne, nieznane. Teraz na całe szczęście to wykorzystywanie technologii już po pandemii w tradycyjnym nauczaniu jako, jako tako występuje. Natomiast no, mamy do czynienia z falą nauczycieli nieprzygotowanych do pracy z technologiami, nieprzeszkolonych, bez warsztatów. No, ministerstwo narzuca różne rzeczy, wypisuje w papierach, nie wiem, na przykład, że szkoła ma posiadać drukarkę trzy D, ale po co? Po co ma posiadać drukarkę trzy D, skoro nikt w szkole nie będzie potrafił tej drukarki obsłużyć? Przecież to jest bez sensu. Zainwestujcie w człowieka, nie w sprzęt. Wyszkolcie tych nauczycieli, pokażcie im, jak korzystać z, chociażby ze sztucznej inteligencji. Rozmawiałam ostatnio ze swoimi nauczycielkami, które no, szykują się na powrót do szkoły i mówią, że mają dużo papierologii. Ja mówię, no mówię, to proszę bardzo skorzystać z czatu G P T, on takie rzeczy zrobi bardzo szybko i bardzo dobrze. A czym jest czat G P T? No i to jest właśnie to. Nie dajemy narzędzi, które mogłyby usprawnić pracę nauczyciela. Ba, być może w jakiś sposób zachęciłyby go, żeby w tym zawodzie zostać. Bo jeżeli okaże się, że tej biurokracji może być mniej i że sztuczna inteligencja może w niej pomóc, to, to może byłby to jakiś czynnik motywujący do tego, żeby w tym, w tym zawodzie zostać i z niego tak szybko nie odejść, bo jak już wspominałam, niestety, ale następców nie ma. I myślę, że niestety, ale bardzo długo, bardzo długo nie będzie. Dalej Klus-Stańska pisze też taką bardzo smutną, ale świetną rzecz. Zresztą tutaj taka dygresja a propos profesor Klus-Stańskiej. Ja ją bardzo lubię właśnie za to, że ona jest bezkompromisowa i ona bardzo otwarcie mówi o polskiej edukacji i krytykuje ją w sposób niezwykle racjonalny i staje w obronie nauczyciela. I mocno też zaznacza, że to nie jest wina osób, tylko, tylko po prostu, po prostu systemu. Klus-Stańska pisze, że nauczyciel tkwi w upotocznionym, transmisyjnym dyskursie i zasobie leksykalnym, którego nie potrafi przełamać. I to też jest prawda, jest bardzo duży opór przed czymś nowym. Zresztą zauważam to w rozmowie ze studentami, bo to nie jest tylko tak, że, że to z polską szkołą coś jest nie tak. Przecież jest masa wykładowców na uczelniach wyższych, którzy przychodzą z zeszycikiem z dziewięćdziesiątego czwartego roku i notatkami z tegoż roku i, i prowadzą wykład. I bardzo dużo studentów, bardzo dużo studentów no, jakby podkreśla wprost, że, że jest to dla nich nudne, nieatrakcyjne, że oni mają potrzebę robienia już czegoś innego.
Ja osobiście teraz, kiedy prowadziłam zajęcia ze studentami, wprowadzałam bardzo dużo rzeczy manualnych i namacalnych. To znaczy oni już byli zmęczeni technolo- technologią i sami to zaznaczali, więc ja też nie robiłam tych technologii na siłę, bo uważałam to zupełnie bez sensu. Natomiast my potrafiliśmy sobie usiąść w kółku i po prostu podyskutować, albo przyniosłam im kolorowankę. I uwierzcie mi, jakie było ogromne zaskoczenie, kiedy dwudziestoletni ludzie, którzy no ładnych parę lat nie trzymali kredki w ręku, zaczęli kolorować. To było coś niesamowitego. No, ktoś, ktoś, ktoś mnie tutaj może wyśmiać, że jak na zajęciach z technologii można kolorować. Można kolorować. Można kolorować, jednocześnie dyskutować, zadać jakieś kreatywne zadanie, tylko trzeba po prostu pomyśleć. I myślę, że taki zwrot ku temu, co zapomniane dzisiaj o, w przypadku uczelni wyższych jest bardzo ważny, a znowu w szkole zwrot ku temu, co nowoczesne, bo w szkole mamy no, przesyt tych tradycyjnych metod nauczania. Na uczelni wyższej y, mamy z jednej strony też przesyt tradycyjnych metod nauczania, ale też z drugiej strony przesyt nowoczesnych metod nauczania. I tutaj też trzeba gdzieś znaleźć złoty środek. No, pracy mm, a propos, a propos szkoły, oświaty jest mnóstwo i mam nadzieję, że w końcu być może kiedyś trafi się ktoś w tej naszej Polsce, kto ogarnie tą edukację. A przede wszystkim do rozmowy o edukacji zaprosi nie akademików, którzy siedzą na uczelniach wyższych, zarabiają wiele lepsze pieniądze i decydują o tym, jak będzie edukacja w Polsce wyglądać, tylko nauczycieli, którzy pracują w trzech, czterech szkołach, którzy zarabiają marne pieniądze, którzy dostają sto złotych dodatku motywacyjnego i tych, którzy są, są już po prostu zmęczeni zawodem, bo oni powiedzą to, co myślą i, i oni, dopiero rozmowa z nimi może przynieść jakieś dobre efekty dla całego, dla całej społeczności szkolnej. Tak sobie troszkę dzisiaj ponarzekałam, pogadałam. Nie wiem, czy ma to sens zupełnie, bo usiadłam do tego bardzo spontanicznie, ale tak mnie dzisiaj tchnęło. A propos powrotu do szkół, rozmawiałam właśnie z dwoma koleżankami nauczycielkami wczoraj i tak właśnie usłyszałam, że tu rada, tam rada, że już się zaczęło jeżdżenie, załatwianie. I wczoraj też w, w rozmowie z, z doktor Joanną Lysy e, usłyszałam takie piękne stwierdzenie: nauczyciel wędrujący. No, okazuje się, że w Polsce jest mnóstwo nauczycieli wędrujących od jednej szkoły do drugiej szkoły, e, żeby mieć za co żyć, żeby mieć na ten przysłowiowy chleb, bo obecnie nie będzie to chyba tajemnicą, jak zdradzę, że ja jako doktorantka dostaję więcej pieniędzy niż nauczycielka z dwudziestoletnim stażem i najwyższym, na najwyższym poziomie na najwyższym, o Jezus, nie poziomie, tylko najwyższym stopniu awansu zawodowego. To naprawdę oznacza, że coś poszło nie tak. Zostawiam was z tym. Jeżeli w tej grupie słuchaczy moich jest ktoś, kto do tej pory krytykował szkołę, to proszę cię, przemyśl to wszystko. Postaw się w sytuacji nauczyciela, który staje nie dość, że przed ogromną odpowiedzialnością za młodego człowieka, to staje się jeszcze bardzo często workiem, workiem treningowym dla, dla uczniów, dla ich rodziców. No, sytuacja staje się bardzo, ale to bardzo patowa. Kończę to moje gadanko, dlatego że jak już słyszycie, też siada mi gardło. Ostatnio, yy, ostatnio mam problemy z, z gardłem, ale to zupełnie inna, inna sprawa. Yy, jeżeli są wśród mnie słuchacze, którzy szykują się na powrót do szkoły, zarówno z, po jednej stronie ławki, i po drugiej stronie ławki, to życzę wam wszystkim mnóstwa, mnóstwa siły i wytrwałości, aby ten nowy rok szkolny był rokiem przemian, żeby zmieniło się coś w naszym myśleniu o nauczycielu, o szkole w ogóle. Trzymam kciuki za wszystkich uczniów, którzy są prześladowani, nękani, których dotyka agresja rówieśnicza, którzy być może boją się poprosić o pomoc, być może tej pomocy nie, nie otrzymują. Zwracam się też do wszystkich tych, którzy są, którzy, no właśnie, którzy dokonują tych ataków. Zastanówcie się, co robicie. Ja wiem, że jesteście bardzo młodzi i nie zdajecie sobie sprawy, jak ogromną krzywdę robicie człowiekowi. Ale mówię to sama będąc ofiarą nastoletniego nękania. I dziś wiem, że gdyby nie to doświadczenie, to być może teraz nie musiałabym się użerać z depresją. To, co się dzieje w dzieciństwie i wieku nastoletnim, odgrywa niezwykle istotną rolę dla naszego życia jako dorosłych ludzi. Więc naprawdę bądźmy na to wyczuleni. Bądźmy wyczuleni na krzywdę drugiego człowieka, w szczególności młodego człowieka, który, który potrzebuje naszego wsparcia jak nigdy. Ech, i znowu jakoś tak negatywnie kończę. Trzymajcie się ciepło. Życzę wam nieco chłodu, bo wiem, że <laughs> prognozy pogody zapowiadają po trzydzieści stopni Celsjusza, więc niech będzie troszkę, troszkę chłodniej, niech świeci słoneczko, niech te ostatnie dni sierpnia, ostatnie dni wakacji upłyną wam tak, jak sobie tego życzycie, tak, jak sobie tego chcecie. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek i kiedy się usłyszymy. Mam nadzieję, że niedługo. A tymczasem dziękuję, że dotarliście do tego miejsca, że jesteście ze mną. No, dzisiejszy podcast o szkole zdecydowanie nie do końca naukowy. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.